Uciążliwy zakaz w końcu został zdjęty. Wielu Polaków niecierpliwie na to czekało. Informacje w tej sprawie długo pozostawały niezmienne, ale teraz nie ma wątpliwości. Kolejny zakaz już nie obowiązuje. Choć świat wciąż toczy walkę z epidemią koronawirusa, niektóre obostrzenia, jeśli przyniosły rezultaty, mogą zostać złagodzone lub całkowicie zniesione. Należy zaznaczyć, że nowe przepisy często obowiązują nie tylko w danym kraju, ale również między innymi państwami. Na wiadomość w sprawie jednego obostrzenia Polacy długo czekali. Upragniona wiadomość właśnie przedostała się do mediów. Wielu odetchnęło z ulgą. Uciążliwy zakaz już nie obowiązuje, jak podaje Polsat News, w nocy z niedzieli na poniedziałek przestał obowiązywać zakaz dla obcokrajowców, który zabraniał wjeżdżania na teren Ukrainy. dwudziestego ósmego września rzecznik Straży Granicznej Ukrainy, Andrij Demczenko, oficjalnie poinformował, że cudzoziemcy mogą już przyjeżdżać do tego kraju. Czy jednak po przekroczeniu granicy podróżujący muszą dostosować się do szczególnych zaleceń? Z dalszych doniesień Polsat News wynika, że Demczenko nie poinformował, by po wjeździe na Ukrainę podróżni musieli poddać się izolacji czy posiadać polisę ubezpieczeniową przewidującą pokrycie kosztów związanych z leczeniem COVID dziewiętnaście i obserwacją. Z kolei portal Europejska Prawda, powołując się na projekt decyzji rządu, przekazał dziś, że obcokrajowcy będą mogli wjeżdżać na Ukrainę tylko pod warunkiem posiadania wspomnianej polisy ubezpieczeniowej. W kwestii samoizolacji najpewniej obcokrajowców będą obowiązywać takie same regulacje jak Ukraińców przyjeżdżających z zagranicy, podała Europejska Prawda. dwa. trzy. Choć Europejska Prawda podaje sprzeczne informacje do tych, którymi podzielił się rzecznik Straży Granicznej, wielu ma tylko na uwadze, że zakaz przyjazdu na Ukrainę został zniesiony.
Wielu Polaków, szczególnie planujących tam interesy, odetchnęło z ulgą. Źródło: Polsat News.